Mam na imię Maciej Kaczorowski, jestem pracownikiem firmy Strix. Dzisiaj swoją prelekcję kieruję ku dyrektywom customowym, szczególnie ktoś pracował z customowymi dyrektywami, pisał je. <laughs> Widzę entuzjazm z tyłu, dzięki. Dobra, no to mam nadzieję, że komuś przybliżę tą ideę i myślę, że zachęcę, bo warto, naprawdę skok duży performance'u w wielu aspektach. A samo Vue dostarcza nam wielu customowych dyrektyw w końcu, bo oni stworzyli, więc dobra. To coś o sobie. Firma Strix, jak już Gusto wcześniej wspomniał, zajmuje się implementacjami e-commerce oraz omnichannels. Mamy kilka wiodących projektów na rynku polskim, jak i zagranicznym, m.in. Castorama, Decathlon, Nestle, Super-Pharm i tak dalej. Obecnie też wystartowaliśmy z naszym własnym open source'em, jest to PIM, Product Information Management. Szukamy kontrybutorów, budujemy społeczność. Czym jest w ogóle PIM? PIM jest to system do zarządzania i update'owania, aktualizowania informacji, żeby nie robić to po stronie sklepu, tylko robić to po innej stronie, żeby zyskać ten performance, o którym walczymy. Typu na przykład Magento jest dosyć wolne, to my przetwarzamy takie dane przed tym, jak trafią do Magento i dzięki temu zyskujemy wiele godzin na importach czy eksportach. Dobra, coś o sobie. Jestem... Chyba nikt nie lubi o sobie opowiadać. <laughs> O, dobra.
Ja bardzo przepraszam, wcześniej miałem przedstawić Maćka, także przede wszystkim to, co warto o Maćku zapamiętać, to, że jest bardzo odważnym człowiekiem, ponieważ pływa z rekinami na Zakrzówku. Ja bym się bał.
Może nie na Zakrzówku, no ale jest to moje jakby hobby, lubię wyzwania nowe. Od zeszłego roku jestem nurkiem technicznym. Mierzę ponad, znaczy obecnie byłem na prawie 50 metrach, chciałbym zejść poniżej do setki, myślę, że w przyszłym roku, ale to zobaczymy. I też zaliczyć nurki z żarłaczami bez klatki. Więc mam nadzieję, że za rok się spotkamy w tym samym gronie. Może być różnie. Dobra. Dobra, czym są dyrektywy? Tak naprawdę każdy z nas ma do czynienia na co dzień z dyrektywami Vue i jakbym najprościej mógł opisać, to są takie customowe atrybuty, które mają jakieś tam swoje zachowanie, poprzez które właśnie poszerzają komponent o jakieś właśnie dodatkowe te funkcje. I taka dyrektywa składa się tak naprawdę z trzech rzeczy. Pierwszą jest prefiks, jest to v. V jest narzucone przez Vue, by ujednolicić kod pisany przez nas, żeby nam, i nam pomaga w tym, żebyśmy my nie tworzyli swoich prefiksów, że jakby broni nas przed tym, żebyśmy zrobili jakąś głupotę, bo po prostu jak mamy jakąś nomenklaturę nazewnictwa, to nam potem dużo łatwiej jest to maintenance'ować, no tak jakby. Kolejnym elementem jest ID, jest to taka nazwa dyrektywy, którą my tworzymy, na przykład custom text. Ostatnim jest wyrażenie, do którego przekazujemy jakieś informacje, co ta dyrektywa ma robić albo czym ma się uzupełniać. Każda dyrektywa posiada swoje lifecycle hooki. One są praktycznie takie same jak, może nie takie same, ale podobne jak każdy Vue component ma. Jest to metoda bind, hook, który jest wywoływany w momencie, kiedy jest dołączony, dyrektywa jest dołączona do elementu. Inserted w momencie, kiedy jest wywoływany w momencie, kiedy komponent jest insertowany do swojego parent node'a. Update jest wywoływany wtedy, kiedy komponent, do którego jest przyczepiona dyrektywa, został zaktualizowany, lecz jego virtual node konkretniej, lecz jego dzieci mogą jeszcze nie. Więc do tego służy nam kolejny live hook, component updated, w którym już wszystkie virtual nody zostały zupdate'owane i mamy tą informację. I ostatnią jest unbind, czyli jak sama nazwa mówi, kiedy komponent został zniszczony. <laughs> No dobra. Wybaczcie mi za ciężko mi po prostu prezentować coś tak technicznego w języku polskim. Dużo łatwiej byłoby po angielsku. Dobra, i też każdy z tych live hooków ma swoje cztery argumenty. Jest nim element, do którego dyrektywa jest przypięta, binding, czyli ten na poprzednim było, ops, coś chyba, o, ten message, to wyrażenie. Dobra, musimy też troszkę przelecieć. Dobra, i vnode to jest wirtualny node i old node, który możemy, i te vnode i old node możemy uzyskać i najpowszechniej są używane w update'cie albo component update.
Dobra, teraz przejdźmy do bindingu, co możemy otrzymać. Troszkę powiem na temat teorii, ale to jest, obiecuję, ostatni slajd na temat teorii. Przechodzimy do tego, co każdy z nas chce, czyli no, zobaczyć jakąś praktykę i wykorzystywanie. Czyli tak, mamy, jak wspomniałem, name'a, który to jest właśnie ID dyrektywy, czy dla przykładu vcustom text to będzie tekst. Value, czyli wartość, czyli na przykład jak przypiszemy do dyrektywy jakąś zmienną typu message i podpiszemy, ten message będzie przechowywał informację na temat stringa hello world, to wartość będzie równa hello world. Mamy old value, czyli w przypadku, kiedy sobie update'ujemy nasz komponent bądź wszystko jest zaupdate'owane, to ta wartość jest jakby poprzednia. Czyli jak na przykład piszemy do value hello world 2, to w tym będzie hello world. Expression, nasze wyrażenie, czyli na przykład jak mamy ten message, to nie zostanie przekazywany content albo wartość tego stringa, tylko sama nazwa, czyli ten message. I oraz argument. Argumentem możemy określić właśnie coś, co definiuje naszą dyrektywę. Czyli jak mamy jakiś, załóżmy, custom text i możemy go centered dać, żeby po prostu, taka nomenklatura raczej bardziej nazewnictwa. Okay. I ostatnią wartością są modifiers, czyli modyfikacje przekazywane do dyrektywy. W tym momencie możemy sobie, przekazujemy trzy modyfikacje, solid, blue, 16, czyli załóżmy, jak nasza dyrektywa mogłaby sobie ustawiać tekst na solid, blue i fonta size na 16, 16. I otrzymujemy taki modyfikator w postaci obiektu, który ma klucze adekwatne co do nazw i wartości na true. Dobra, mam nadzieję, że nie zanudziłem nikogo, ale uważałem, że za stosowne przekazać troszkę informacji. I teraz przejdźmy do praktyki. Jak rejestrujemy dyrektywy? Możemy na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest za pomocą instalowania do komponentu, do Vue, instancji Vue dyrektywy, czyli możemy sobie po prostu w jednym pliku JS-owym zrobić z góry na dół, znaczy napisać sobie jakąś dyrektywkę i ją podpiąć od razu bezpośrednio, lecz nie polecam tego sposobu. Drugim jest właśnie poprzez import. Importujemy sobie jakąś dyrektywę z jakiegoś source'a i ją dodajemy do Vue instancji poprzez directive. I nadajemy tutaj oczywiście imię, a ten prefiks, o którym wspominałem, będzie dodany automatycznie. Czyli już nie dajemy sami v directive name, tylko samo directive name. Ok, case studies. Dobra.
Co, znaczy, zależy w sumie to od UX-a, jak bardzo ma bujną wyobraźnię i jego zachowania, więc my mieliśmy taki dosyć ciężki case studies do rozgryzienia, a mianowicie mamy w naszej aplikacji grida, który składa się z wielu warstw, jest dynamicznie edytowany, każda warstwa ma swoje zależności w sobie i tak, nie, używając dyrektyw musielibyśmy dużo warstw robić z tych divów. A jeśli dobrze wiemy, to czym więcej divów, tym więcej zagłębionych divów w sobie, tym nasz performance drastycznie maleje, bo jest większa złożoność obliczeniowa. Więc taka dyrektywa może nam po prostu dostarczyć tych informacji do tego, rozszerzając jakiś komponent i nie zwiększając złożoności obliczeniowej DOM-a. Więc tak. Mamy taki case. V i V-show byśmy mogli rzec. Jest to ich zachowanie, czyli tak, V-show sobie usuwa elementy z DOM-a i potem dodaje komentarz. Kolejna dyrektywa v-show operuje na displayu. W momencie schowania ustawia go na none. Czy ktoś wie, jak rozwiązać ten problem, żeby ten kontener nie skakał z lewo na prawo? Dobra, dodam jeszcze tak, że bez modyfikowania DOM-a samymi CSS-ami. Bez, dokładnie tak, visibility. Czyli możemy sobie swoją dyrektywkę napisać, jeśli element jest, znaczy przekazujemy wartość do true false do naszej dyrektywy i ustawiamy, czy jeśli jest true, to visible, a jeśli nie, to hidden. I dzięki temu mamy takie fajne zachowanie. Czy rozszerzyliśmy naszą aplikację o prostą dyrektywę, która bez ingerencji w DOM-a nam dostarcza danej solucji. I też możecie zadać pytanie, czy taką rzecz mogę zrobić z punktu CSS-a bezpośrednio nadając klasę? No ale to nie jest do końca dobre rozwiązanie, ponieważ jeśli mamy takich miejsc kilka w naszej aplikacji, to przecież nie będziemy za każdym razem dawać klasy do takich prostych rzeczy. Lepiej napisać sobie własną dyrektywkę, która nam ogarnie to za nas i będziemy ją potem używać wszędzie. Dużo zwiększa znacząco dużo czytelność i wszystko. Bo jeśli potem sobie sumujemy, to tego kodu po stronie przeglądarki jest dużo więcej wyrenderowanego, znaczy nie wyrenderowanego, ale będzie dużo więcej jeśli niż tutaj. Dobra, teraz kolejna rzecz, integracja v-model z Vuexem. Chyba każdy z tym się borykał, znaczy tak zakładam. Ja bynajmniej dużo, na samym początku zwłaszcza. Więc tak, na początku myślałem tak, zacząłem swoją przygodę z Vue, że no dobra, zrobię sobie jakiś tam value w state'cie, no i będę chciał je update'ować, no bo tak myślałem, że tak działa, no ale no jest warning, że computed property nie ma settera. No dobra, googluję, Szukam po internetach, no i natrafiłem na dwie solucje. Pierwszą jest używanie computed. No ale dobra, kurczę, kolejny computed, czyli computed jest wrapperem do computed, bo przecież w Vuexie mamy computed property w state'cie. No i tu się zaczynają schody, więc jest to troszkę, jest to dobre, jest to workaround, można z niego korzystać. Sam jeszcze mam w projekcie takie rozwiązania, ale staram się usunąć, pozbyć się ich. I kolejną metodą takiego rozwiązania tego problemu jest przez Watcha, co też nie jest do końca spoko, no bo jednak zaprzęganie jakichś zewnętrznych funkcji i do robienia czegoś takiego prostego jest trochę zbędne, więc wpadłem na pewne rozwiązanie. Przecież v-model jest zbudowany z v-binda i v-ona, czyli mogę sobie rozszczepić tą dyrektywę na dwie mniejsze i przypisać do value, do naszego v-binda sam getter, który otrzymuje z Vuexa i do inputa zrobić po prostu bezpośrednią metodę, czyli tego settera dostarczyć. I jak wiemy, dobra, nie musieliśmy korzystać ani z computed, ani z Watcha, dzięki czemu zyskaliśmy dużo większą czytelność, ponieważ jeśli w takim komponencie mamy załóżmy kilka takich wartości, które chcemy modyfikować, to z każdym kolejnym komponentem ta czytelność nam spada i performance dwukrotnie. Dobra, kolejnym case study jest tak. Chcemy zrobić drag and dropa. Zakładamy, że wszystko jest flexem, nie bazujemy na heightach niczym, tylko content nam rozpycha wszystkie elementy. Więc są dwa sposoby podejścia do tego problemu. Pierwszym, możemy napisać komponent wrapujący, który dostarcza nam ustawia atrybut draggable, bądź rozszerzyć komponent poprzez dyrektywę. Dobra, ale też możemy mieć kilka problemów, no bo jeśli przekażemy zrobimy komponent wrapujący, to musimy zrobić jakiegoś v-ifa chamskiego na slocie, bo chcemy się pozbyć contentu tego elementu, który jest dragowany. W tym przypadku to chcemy pozbyć się, załóżmy, ten text area short description, który jest dragowany, bo jak wiem, natywny HTML, drag and drop w HTML działa tak, że on robi tak jakby ghost element w momencie dragowania, ale ten element oryginalny zostaje w tym miejscu. Więc, a my chcemy się go pozbyć. No i w tym, jeśli zrobimy v-ifa, to stracimy ten content i ten element się skurczy do 0,0 i wykona się nagle on drag end, czyli jakby zaczęliśmy interakcję i już się skończyła. No to kurczę, słabo, nie?
No i tak, wcześniej wspomniałem, możemy sobie zrobić taki komponent wrapujący. Dobra, komponent wrapujący. Jest on bardzo prosty, starałem się go jak najbardziej uprościć, ponieważ no tak. I jak mówiłem, przekazuję w slocie tutaj draggable state, on drag start, on drag end ustawia nam flagę i nam przekazuje i potem ten. Jaki jest tego minus? Jest to dodatkowe zagnieżdżenie dla naszego DOM-a. Jeśli była przed chwilą lista, na której może być 1000 elementów, wyobraźmy sobie, i jeśli zrobimy 1000 dodatkowych zagnieżdżeń, czyli mamy już 2000 elementów co najmniej, bo mamy jeszcze element w środku, który jest dragowany, a ten element też jest zbudowany z czegoś, więc cały czas się podwaja ta liczba. Więc, ale za to mamy tak, czytelność i reużywalność, bo taki komponent nie musimy tylko zaaplikować do listy, ale możemy do czegokolwiek chcemy tylko. Więc to jest duży plus. Ale zależy od potrzeby biznesowej. Ups, mam chyba uciekło mi jedno. Okej, dobra. Dobra, no to dyrektywa. Chyba mi uciekło jedno. Dobra, na sam początek wydawa się, że to jest dosyć dużo kodu, lecz trochę nie, bo tamten komponent też musielibyśmy uzupełnić o znaczącą ilość kodu, żeby nadać tamtej funkcjonalności, którą chcemy osiągnąć na poprzednim, a to jest całkowite już spełniony wymóg biznesowy, czyli tak, na początku mamy naszą metodę onDragStart. Co musimy zrobić w ogóle, żeby klonując ten element umieścić w ogóle kursor na środku oraz ostylować go i nadać mu height'a. Czyli załóżmy, tu mamy naszą dyrektywę, która przyjmuje do bindingu ID, dragged element style i on drag state. Musimy przekazać metodę, która będzie nam zmieniała ten stan. Następnie do elementu przypisujemy ID, bo data transfer jest zależny od tego ID, on z tego bierze informacje. Następnie dodajemy event listenerów do tej dyrektywy, czyli jak wiemy już ten komponent odchudzamy ze swojego, z dodawania z tych event listenerów, czyli ilość linii kodu maleje i czytelność wzrasta dzięki temu. Chociaż czytelność wzrasta, ale taka doza niewiadomości, jak się zastanawiam teraz, też również wzrasta, no bo w sumie nie wiemy, co się dzieje dalej. No ale zakładamy, że ktoś miał to pod kontrolą i wie, co ogarnia. Dobra. Dodałem trzy właśnie te elementy, on drag start, on drag end i state, to jest mój customowy listener, który właśnie jest emitowany w momencie zmiany stanu. No i używamy unbinda, w którym usuwamy dane hooki. Teraz tak, on drag, czyli tak, on drag start zapewnia nam logikę taką interfejsu bardziej. Tym rozwiązaniem chciałem rozdzielić właśnie logikę interfejsu od biznesu, bo po co w sumie trzymać tyle informacji w tym komponencie, skoro mogę sobie wyeksportować jakąś dyrektywę, która mi zapewni tą logikę i dzięki temu no, nie będę mieszał kodu i dwóch takich abstrakcji.
Jak powiedziałem, musimy zrobić klona elementu, dodać go do body, ustawić mu data transfer i wyemitować nasz custom event, który nam zmieni stan, w jakim się znajduje nasz komponent. No i następnie w on drag end musimy wziąć ten komponent, który dodaliśmy ówcześnie, ten klon, usunąć go z body, bo po co nam już, jak w sumie skończyliśmy dragowanie, no i usunąć całą data i wyrzucić event na, no emitować event z zmiany stanu. No i tak, różnica w wywołaniu. Jeśli mamy komponent draggable, to nam w sumie jest on dosyć czytelny, schludny, fajny, ale jeszcze nie, jak wcześniej wspomniałem, nie posiada tej logiki biznesowej, którą miałem zaimplementowaną, versus nasza dyrektywa, która w sumie wygląda tak. Mamy tylko ID przekazywane, dragged element style, czyli tam jest width, height i background color. Bo jak wiemy też, dragowany element, jeśli zrobimy jego kopię, to nie będzie miał background coloru, więc należy mu ustawić previous background color, żeby zachować czytelność elementu. No i funkcja callback, która nam zwraca stan. Można byłoby to lepiej jeszcze zrobić. Mam już kilka pomysłów, prawdopodobnie zaktualizuję w najbliższym czasie. O, nie mam czegoś, dobra. Dobra, to w sumie takie podsumowanie. Dzięki dyrektywom zyskujemy ten taki performance, nad którym nie mieliśmy trochę kontroli przedtem. Dobrze jest też świadomie ich używać, ponieważ jeśli napiszemy źle dyrektywy w zły sposób, to tak naprawdę złożoność obliczeniowa zamiast zmaleć, nam wzrośnie. I na przykład prostym takim przykładem będzie to, że na przykład napiszemy sobie dyrektywę na zmianę background coloru samego. To chyba nie ma trochę sensu, no bo po co zmieniać background color, skoro wiemy, jak ustawiamy CSS-y, jaki element będzie miał kolor. Jeśli ma jakiś element stan, to pewnie są jeszcze inne stany podpięte i są inne kolory, więc raczej uważałbym z tym. Starałbym się tylko dzielić tą logikę biznesu od interfejsu, nie nadużywając tego. Dziękuję. Ktoś ma jakieś pytania? Jeszcze sekundkę. Dobra, jak jeszcze wcześniej właśnie wspominałem o tej kontrybucji, to odpaliliśmy projekt na Gicie. Jeśli jest ktoś zainteresowany bądź zaangażowany, również otwieramy rekrutację do zespołu, do Core'a, więc gorąco polecam. Mamy fajny stack technologiczny, Vue samo w sobie jest super. Nuxta też jest genialny, wow, po prostu brak słów. I Vuexa, który też pomaga w każdym momencie. I więcej informacji możecie znaleźć po naszym GitHubie i jeszcze budujemy flow kontrybucji. Zajmie nam to około tygodnia bądź dwóch, żeby doprecyzować jakieś szczegóły. Dziękuję.